Autorską sztukę, jak Filmisie naprawiają świat, gdzie zagości dobro, miłość i muzyka. Zapraszamy.
Babciu, opowiesz mi bajeczkę?
Powiem ci, kochanieńka, ostatnio napisałyśmy taką piękną bajkę, opowieść, jak Filmisie naprawiają świat. Usiądziemy sobie tutaj. Zaraz ci ją przeczytam. Ale zanim zaczniemy, Polcia, słyszysz ten szum morza? Bo ja coś słyszę. Dawno temu w nadmorskiej krainie, gdzie uśmiech z twarzy nigdy nie ginie, pirackim statkiem misie przybyły. W Bałtyckim morzu futerka obmyły, a gdy statek dotknął dna, wyskoczyły misie dwa. Słysząc dziwne rozmowy, pobiegły na swoje łowy. Szukały u wszystkich dobra i miłości. Witano ich zawsze jak bajkowych gości. Czy tym razem też tak będzie i nie będą w wielkim błędzie? Posłuchaj. W pewnej miejscowości mazurskiej żył sobie żeglarz Robert, który miał mądrą i piękną córeczkę Martynkę. Dziewczynka miała wielkie serce, kochała ludzi i cały świat, opiekowała się zwierzątkami, których mowę rozumiała. Pomagała każdemu, kto potrzebował pomocy. Jej tata musiał często wyjeżdżać w dalekie podróże. Wtedy Martynką zajmowała się jej ciocia Stella, która nie była dla niej dobra. Ciocia miała dwie córki, Anię i Asię, które były uparte i chciały mieć wszystko. Martynki nie lubiły za jej urodę i wciąż jej dokuczały. Razem ze swoją mamą ciągle krzyczały: Martyna, posprzątaj mój pokój! Martyna, zmyj podłogę, uczesz mnie, oddaj mi swoje sukienki, przynieś mi śniadanie do łóżka! Niedobre! Zrób coś nowego! Martynka była dobrą i pracowitą dziewczynką. Pomagała we wszystkich obowiązkach domowych. Ania i Asia nie robiły nic. Ciągle tylko się stroiły i krzyczały do mamy. Mamo, ja chcę nową sukienkę. Mamo, ja chcę nowe buty, te mi się nie podobają. Misie przyglądały się z daleka i tylko kręciły głowami. Jeden miś powiedział: Czy to możliwe? Widzisz to? Nie, no własnym oczom nie wierzę. Ludzie mogą być aż tacy źli? Trzeba coś z tym zrobić. Podrapmy się za uszkiem i poczekajmy, co będzie dalej. Tata Martynki wybrał się w kolejną długą podróż. Podczas jego nieobecności Herold Andrzej ogłosił dobrą nowinę. Książę Darek z Mazurskiego Zamku szuka żony. Niebawem odwiedzi wszystkie panny z całego królestwa, aby poznać swoją wybrankę. Andrzej ukłonił się i wrócił na zamek. Wszyscy mówili, że książę jest bardzo dobrym, sprawiedliwym i pięknym młodzieńcem. Nikt jednak nie wiedział, że porusza się na wózku inwalidzkim. Książę, aby znaleźć kogoś, kto go naprawdę pokocha, zdjął koronę, ubrał się w bardzo skromne szaty i ruszył w świat ze swoim wiernym sługą Majkiem szukać swojej wybranki. Nikt nie wiedział, jak wygląda książę. Dlatego Ania i Asia ze swoją mamą Stellą postanowiły być miłe dla każdego pukającego do ich domu młodzieńca. Książę długo wędrował i odwiedzał różne domy, chcąc poznać ich mieszkańców. Pewnego razu, gdy Martynka zobaczyła Darka koło swojego domu, pobiegła przywitać się. Długo z nim rozmawiała i zaprosiła go do domu. Gdy Ania i Asia zobaczyły chłopca na wózku inwalidzkim, zaczęły krzyczeć. Czego tu szukasz, przybłędo? Wynoś się stąd! Nie umiesz chodzić? To okropne! Darek odpowiedział. Nie chcecie mnie nawet poznać? Nie mogę chodzić, ale potrafię wiele innych rzeczy, o których nie wiecie. Ania i Asia odpowiedziały. Nie chcemy! Uciekaj! Nie chcemy mieć z tobą nic wspólnego. Czekamy na naszego cudownego, bogatego księcia, więc lepiej zmykaj stąd, żeby cię przypadkiem tu nie zobaczył. Darek pomyślał zasmucony. Ach, czy znajdę kiedyś dziewczynę, która mnie pokocha? Wszyscy mnie przeganiają albo litują się nade mną. Wszyscy poza jedną dziewczyną. Wtedy Darek spojrzał na Martynkę. Dziewczyna pocieszała go długo z nim rozmawiając. Widziała w nim dobrego człowieka. Spacerując, śmiali się razem i nie mogli się sobą nacieszyć. Darek nie musiał dłużej szukać. Jego serce wiedziało, że znalazł już swoją wybrankę. Pożegnał się z Martynką i wrócił na zamek. Następnego dnia ogłoszono bal dla wszystkich dziewczyn z Mazurskiego Królestwa. Herold Andrzej powiedział.
Miłościwie nam panujący Darek, książę, informuje, że jutro odbędzie się bal, na który zaprasza serdecznie wszystkie dziewczęta ze swojej okolicy, które odwiedził. Herod ukłonił się i wrócił na zamek. Martynka też chciała pójść na bal. Ciocia Stella jednak nie chciała zabrać dziewczyny i powiedziała: ty, na zamek, do księcia, śmieszna jesteś, tylko moje córeczki są godne królestwa. Martynka powiedziała: ale ja tak bardzo bym chciała tylko porozmawiać z księciem. Jej serce czuło, że jest nim Darek, z którym się zaprzyjaźniła. Stella powiedziała ostrym tonem: jak możesz tak mówić, porozmawiać, ty? <laughs> Ty nie masz prawa, nadajesz się tylko do sprzątania i gotowania. Martynka była bardzo ładną dziewczyną i ciocia bała się, że spodoba się księciu. Postanowiła więc zaprowadzić ją z córkami do czarownicy, która mieszkała niedaleko w swojej chatce. Stella powiedziała do czarownicy: pilnuj jej i nigdzie nie wypuszczaj. Potem wróciła do domu. Pomogła swoim córkom wystroić się na bal. Stroiły się, stroiły się i stroiły, jak to na prawdziwe kobiety przystało. A gdy już się wystroiły, razem poszły na zamek. Gdy dziewczyny zobaczyły księcia Darka, poznały w nim chłopca na wózku, którego kilka dni wcześniej przegoniły ze swojego domu. Zaczęły przepraszać i tłumaczyć, że miały zły dzień i tak naprawdę bardzo go lubią i każda z nich marzy o tym, aby go poślubić. Ale Darek nie chciał ich słuchać i pytał tylko o Martynkę. Wszystkie kręciły głowami, że nie znają żadnej Martyny. Wtedy misie nie wytrzymały i wkroczyły do akcji. Każdy z nich podrapał się za uszkiem i po chwili wykrzyknęli jednocześnie: Wiem! Razem wypowiedzieli magiczne słowa. Ele, mele, trele, przybywaj aniele, słonko świeci wszędzie, niech kotka misia przybędzie. Nagle zjawiła się kotka w butach, która powiedziała:
Witajcie, jesteście w potrzebie. Co się stało?
Filmisie zaczęły opowiadać smutną historię Martynki. Kotka w butach patrzyła na zmartwione misie i księcia i powiedziała:
Chętnie wam pomogę. Znam Martynkę. Często się z nią bawiłam. Musimy jej pomóc.
Kotka miała czarodziejskie buty, które znały drogę do Martynki i zaprowadziły wszystkich do chaty czarownicy.
Gdy dotarli na miejsce, czarownica wyszła zdziwiona, a książę powiedział: wygonię ciebie, wygonię z mojej krainy, jeśli nie oddasz mi Martynki, a jej tata żeglarz wywiezie cię na bezludną wyspę. Gdy czarownica o tym usłyszała, zaczęła płakać. Litości, to jej ciocia ją tu przyprowadziła i rozkazała mi ją uwięzić. Wiecie, jaka ona jest. Musiałam się zgodzić, wcale jej nie potrzebuję, bo ciągle mi płacze. I od razu oddała Martynkę. Dalej.